Drogie koleżanki, drodzy koledzy, szanowni państwo. Nadchodzące dni to okres podsumowań, okres myślenia o przyszłości, okres Adwentu, Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Z tej okazji chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim studentom, pracownikom naukowo-dydaktycznym, administracji, obsłudze i pracownikom szpitali klinicznych dużo szczęścia w życiu osobistym, dużo zdrowia i pomyślności. Miniony rok był dla naszego uniwersytetu rokiem dobrym. Ustabilizowaliśmy naszą sytuację na rynku naukowym, na rynku usług. Osiągnęliśmy wiele sukcesów. Nie ominęły nas również i pewne porażki, ale z nich wyciągamy zawsze pozytywne wnioski. Sądzę, że nasze podsumowania, nasze refleksje w tym okresie będą pozytywne i będziemy pozytywnie myśleli o tym, co zdarzyć się może jeszcze w naszym uniwersytecie, po to, abyśmy z dumą mogli zawsze mówić, że jesteśmy studentami czy pracownikami Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Wszystkiego najlepszego na święta i na nowy dwa tysiące czternasty rok.